Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj zaczynamy poza domem, jesteśmy przed salonem sprzedaży tutaj tego e, terenu, tutaj sprzedają shophouse'y, które nie są jeszcze pobudowane, na razie sprzedają ziemię pod shophouse'y, e, ale ta sama agencja współpracuje z nami przy e, sprzedaży apartamentów w Dingli Tower w Phnom Penh. E, Przyjechałem tutaj, potrzebujemy kilka plików, kilka innych informacji jeszcze zasięgnąć e, i to wszystko pojawi się na e, facebookowym fanpage'u Cambodia Real Estate kropka p l. Tam więcej informacji na temat apartamentów w Phnom Penh, możliwości ich zakupu. Dobra, to tylko początek, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Pogoda żyleta, żyleta, dzisiaj naprawdę jest fantastycznie. Tharon planuje wybrać się do Mee na lunch. Zobaczymy, co w związku z tym szalonego się może wydarzyć. A mam nadzieję, że się wydarzy. Niemniej, teraz wejdę do środka szybciutko, bo dziewczyny już tu są. Tuesday, hello. Jesteśmy w środku. Tharon siedzi i czeka. He's in here?
He will come soon.
Soon, okej. Czekamy na tego człowieka, z którym rozmawiamy, czyli szefa tej agencji. No i mam nadzieję, że uda się wszystko załatwić.
Mm, water, water. This one is sweet for you.
Juny poszła. Zatrzymaliśmy się tutaj w Wingu. To jest taki pośrednik transferu pieniędzy wewnętrznych tutaj w Kambodży. A Juny od razu poleciała do jubilera i ogląda pierścionki. Jak to jest? Skąd ona kojarzy w ogóle i wie, że coś takiego to jest ładne albo nieładne i że warto to oglądać? Ciekawe. Przyjechaliśmy na Fish Market, czyli miejsce, gdzie... Tutaj, Juny! Tu! Gdzie można kupić owoce morza świeżutkie, no, bo Tharon wybiera się dzisiaj do Mee na lunch. Dziewczyny będą sobie gotowały i jadły. Babskie spotkanie. Przyjechała kupić chyba ośmiornicę, zdaje się. Jakieś są. Niespecjalnie wielkie. Juny, tutaj! Coś tam wyławia. Tu jakie muszle. Jakieś kraby. Przywiozłem właśnie dziewczyny, <laughs> a przyjechała właśnie Ni z Aidenem. Także timing bardzo dobry, dokładnie w tym samym czasie. Tharon kupiła kilogram ośmiornic. E, idziemy się przywitać. Ja później stąd znikam, dziewczyny sobie zostają same, ale cóż, idziemy powiedzieć dzień dobry.
Nikogo nie ma. Dzień dobry! E...
It's changing the skin.
What was it?
It's over there, but it's changing the skin.
This is the skin from the spider?
Yes.
Oh my god! On zmienia skórę. Ja pierdziu. Tu jest moja ręka. To jest stara, już zaschnięta skóra. Zmienił, żeby być większym. My god. Zapomniałem o nim. Ale bydle. No okej. To jest koleżanka e, Mee, też z Tajlandii. Łowi ryby. Jest Jacob. Hello!
So you have lunch already? Yeah.
Ugh. No, I didn't have lunch. I just...
But we eat together?
Ooh, no, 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 I'm going. Będą robiły a, warzywa, warzywa i będą jadły zupę z tym wszystkim. No, no, no. Brawo. Wolność, wolność. Jadę. Zamknęli mi bramę. No cóż. Kręcę się po Kohkongu, tutaj głównie po nabrzeżu. <clears throat> Tam jest przed nami zacumowany taki już większy kuter rybacki. No taki kawał już solidny. Kawał łajby. A tutaj takie mniejsze stoją podsumowane. Tam natomiast wydaje się, że to jest coś na kształt szkutni. Miejsce, gdzie drobne naprawy się odbywają. Tutaj wszędzie są klatki. Są klatki do połowu krabów. Uuu, tam jaki... To nie gekon, to jakaś jaszczura. O! Dobra. Spróbuję wejść tam kawałek, zobaczyć z bliska, jak to wygląda. Jak się tak z odległości pewnej patrzy, z dystansu na te e, kutry, to one się wydają nieduże. Ale jak już człowiek podchodzi bliżej, to są super wielkie. Wow! Tuesday, hello! O, Tom, Tom! <laughs> O, ale tam wielki! Tu są jakieś mniejsze. Są to, ja, video? O, kończy ran. Tutaj pełno muszli na tych e, śrubach. O, tu taki mniejszy w ogóle kuterek. Ale tamten. Ja cię kręcę. To jest chyba podobny do tego, który tam właśnie stał, zacumowany. Oj, tu jakie małe. Ja nie wierzę, ale super. Nigdy nie widziałem ich od tej strony. Tu są szyny, po których można je zwodować, a potem wciągnąć, jak wymagają właśnie naprawy. Tam panowie mają lunch, bo to pora lunchu właśnie. Ale gigant.
Muszę się wybrać naprawdę na taki połów raz. Będę gadał dzisiaj z Tharon, żebyśmy szukali jakiegoś znajomego kapitana. Jeden pokład, tam jeszcze jeden pokład, no i tam, pod... chociaż tam to pewnie ładownie są. Tuesday, hello! To wszystko, to co wam pod stopami, to są te zeskrobane właśnie e, żyjątka, które o tam właśnie na kadłubie ich jest mnóstwo. To też całkiem spora łajba. Śmiesznie taka wy... Chociaż one wszystkie taki kształt mają. Oj, dużo tego tu jest. Dużo się naprawia. To ta jest taka skromniutka, malutka. Na taką mógłbym się wybrać. Chociaż w sumie jak już płynąć, to taką. Ale czad. Mega super. No powiem wam, naprawdę. Hu, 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 hu. Tam jeszcze jedna z tyłu. Jest tego trochę. Spore te śruby. Ta wyjęta jest do czyszczenia. A tutaj zacumowana mniejsza, ale cała obładowana już tymi pułapkami na kraby. Hello! Hi! Ale super. Nie no, dobra, podjąłem decyzję. W najbliższym czasie muszę zorganizować sobie wyprawę i wypłynąć raz na takie połowy. Nie sądzę, żebym bardzo im pomógł, ale będę starał się nie przeszkadzać. Mega. Warto było odwieźć dziewczyny na ten lunch. O, coś od środka stuka, puka. No to idziemy. Okun ciran! Okun! Niambaj! <laughs> Ujujuj, miau, miau, miau. <laughs> Skoro już jestem sam, to zrobię rzeczy, których na co dzień nie robię. Tharon nie przepada za tym, żebyśmy jeździli jakimiś dziwnymi trasami, tylko najkrótszą do domu, jak najszybciej do domu, albo z domu gdzieś do celu, czyli od punktu A do punktu B. E, trasa nie ma znaczenia, a ja znowuż lubię pojeździć sobie w miejsca, których nie znam lub które znam słabo i których rzadko odwiedzam. To jest market, czyli centralny punkt e, Kohkongu, a tu jest taka dróżka w bok. Ja się domyślam, dokąd ona prowadzi, ale pewności nie mam. Pojadę i sprawdzę. Jestem ciekaw, czy tutaj coś, oprócz tego, że ludzie mieszkają, coś się dzieje biznesowo. O, tu będzie jakieś chyba weselicho, albo było. Było i to nie weselicho, chyba tylko pogrzeb. Nie będę tutaj przystawał, jadę dalej. Normalnie biznesiki są. Sklepik przy sklepiku. Najwięcej takich właśnie jedzeniowych. Jest knajpka, restauracja.
Tu nam droga skręca. dziewięćdziesiąt stopni. Chyba już mniej się dzieje tutaj. Tu pani lód sprzedaje. O, i teraz co? To fajne byłoby miejsce na knajpkę. Taką małą. Dobra, w lewo, nie? Hello! Prosto, tam jest zamknięte. Jedziemy w prawo. O, pan sprzedaje lody. Na patyku albo w bułce, jak ktoś woli. Tu też fajna chatka. Jeszcze parę zakrętów i w ogóle się zgubię. Tu jaki pies śmieszny. Tam mamy wewnątrz mniejszą, jadę tędy. Tutaj taka widać starsza część Koh Kongu, jeszcze taka typowo khmerska, z tymi chatkami drewnianymi, małymi. O, gdzieś dojechałem. Do warsztatu. W prawo albo w lewo. No to w prawo. O, to już jakaś większa chyba cywilizacja. Nawet kosmetyczny sklep był. Mamy mostek. I wywalona łódź. Wody nie ma. Dobra, starczy tego, jadę. To jest meczet i z tego meczetu właśnie słychać u nas zawsze rano i po południu nawoływania. Yy, nie są głośne na szczęście, bo to dość daleko od nas, ale słychać je. Koło piątej rano i koło piątej po południu. Nie wiem dokładnie, to chyba się odbywa tego jakoś punktualnie, ale, ale tak mi się wydaje, że koło piątej rano. No całkiem spory ten meczet, bo tu jest właśnie w Koh Kongu spora mniejszość yy, islamska również mieszkająca. To jest jedno takie część, gdzie ich mieszka dużo i jest jeszcze jedno po drugiej stronie Koh Kongu. A kościoły katolickie są dwa. Ha. Kręcę się po tych bocznych dróżkach i taka kłopotliwa sytuacja, ale nie, dobrze, zeszło. Tak na środku stały drogi. No. Grzeczne bawoliki. Tuesday. Tharon kupiła kilogram ośmiornic tam dla dziewczyn, dla nich, do zupy, ale i ja dostałem dwie. Także mogę coś wymyśleć na lunch z nimi. Chociaż przyznam się szczerze, że jakoś nie mam na razie na nie specjalnie feelingu. Wezmę je, zamrożę, może kiedyś się do czegoś przydadzą. A dzisiaj nie mam pojęcia w sumie co jeść. Ja nie wiem. Jakiś taki głodny jestem, ale tak dziwnie. Jakby nie chodzi za mną żaden smak konkretny. Po prostu tak Kotek, słyszę, ty też jesteś głodna, rozumiem, ale ty masz żarcie cały czas. Ty... No to jest to właśnie, o czym mówię. Przed sekundą pokroiłem jej rybę. Nie, że dałem, chlapnąłem, tam chlasnąłem po prostu na michę i już. Nie, nie, nie. Pokroiłem w drobne kawałeczki i do miseczki rybeczka pyszna, wypatroszona. Nie. Nie, nie, rybka. Pff, nie, mam miauczeć po prostu, bo chcę coś dostać, co mnie usatysfakcjonuje, ale co to jest? Nie wiadomo. Suche? Nie, miau, miau, miau. Ryba? Nie, miau, miau, miau. Uff. Dobra, tak zupełnie serio podjąłem decyzję o tym, że zaczynam starania o za, e, załogowanie mnie na kutrze i na wyprawę taką, e, pewnie nocną, bo one zazwyczaj wypływają na noc, e, na połowy, ale zobaczymy, jakie są opcje, ile to będzie kosztowało, czy to się w ogóle da zorganizować. Jeśli da, to ruszam, bo będzie mega materiał, no i jakie przeżycia. Także e, będę starał się jutro, zabieram Tharon, jedziemy rozmawiać w to samo miejsce, które dzisiaj nagrałem właśnie, bo tam jest sporo ludzi, podejrzewam, że skoro naprawiają kutry, to znają dobrze kapitanów i da się w tamtędy właśnie jakoś to załatwić. Także e, jutro rozpoczynam moje starania o za, załogowanie na kuter rybacki, ale będą jaja. No, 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 proszę, proszę. Gdyby nie to, że to ma najbardziej znienawidzone przeze mnie piwo. Tuesday! Ale wiozą tutaj tych billboardów. Anczor, niedobry, straszliwie. I się mieści, zmieści się? Zmieści się, przejedzie. Ale spoko. Niecodziennie taki transport mam, to musiałem sfilmować. Ale anczory, ble. Chcę sobie wstawić zsiadłe mleko. Zobaczymy, czy zsiadłe mleko, czy jogurt, czy cokolwiek z tego by nie miało nie wyjść. Chciałem zarazić to jakimiś kulturami bakterii, ale tutaj w dziewięćdziesiąt dziewięć nic nie mieli. Zobaczę w Pampamie. Ale muszę się podzielić z wami jedną <laughs> rzeczą. Poszedłem poskakać sobie na skakance na podwórko przed domem. czterdzieści cztery razy skoczyłem, ale nie dlatego, że nie mogłem więcej. Znaczy w sumie nie mogłem więcej, bo poparzyłem sobie stopy. Taki gorąc, tak nagrzany jest po prostu tam e, ten teren przed domem. I to pokazuję, objaśniam. Bąbel mi wyskoczył z tego wszystkiego. Poparzenie takie, że aż bąbel. I muszę chodzić z palcem do góry. <laughs> Ale po prostu. Sport to zdrowie już. Dobra, jadę. Zimna zupa. Nie ma żarcia dla kota. Jest dla psa. Czy żarcie dla psa może być dla kota? Dla dorosłych psów. Nie, no nie będę tego brał. Poczekamy. Dzisiaj kupię coś innego. Nie, no muszę kupić to suche żarcie. Kurde, muszę jechać znowu, że to dziewięćdziesiąt dziewięć. Po raz drugi. Trudno. Jadę. Mus to mus.
Trudno w takim razie. Lecimy. Nie ma co. Tu jakieś ogłoszenia parafialne. A ja przejeżdżałem w tej chwili obok restauracji. Tak przejeżdżam, patrzę, kurna. Tharon tu sobie siedzi. Miała być u mi, a jest tutaj. Zatrzymałem się. Mik położyła spać Jacoba, Tharon przywiozła Juny. Juny poszła spać. Buja się teraz w hamaczku i śpi tutaj pod drzewem, a Tharon siedzi z rodziną. O, jest i demon. Juny sobie ślipka, a demon dorwał się do narzędzi. Oj tak, o, znikam stąd, bo będzie na mnie. Już i zakosił coś i leci. Jak nic coś rozwali. W sensie, że będzie naprawiał. Hmm. Kupiłem świeże mleko. Znaczy ono świeże jak świeże, no takie w sensie, no do jedenastego sierpnia jest. Takie krótki okres przydatności do spożycia. Yy, próbuję zrobić z tego coś na kształt zsiadłego mleka, żeby wspomóc. Dodałem troszkę kultur yy, jogurtowych. <laughs> Niestety, niestety. Oczywiście original i tu wszędzie szukałem, czy jakieś informacje są a propos zawartości cukru, ale jako że po tajsku słabo czytam, to yy, nie do, doczytałem. No i otworzyłem, oczywiście okazało się, że tenże jogurt jest słodki. Dodałem go trochę do tego mleka. Resztę chowam do lodówki. Na to z tą odrobiną jogurtu zamieszałem i zostawiam na zewnątrz. Lekko odkręcony, tak żeby tam w razie pracy tego wszystkiego, jak będzie się gaz wydobywał, żeby nie rozsadziło butelki. No i zobaczymy. Myślę, że dwa trzy dni powinno coś z tego wyjść. A co? Przekonamy się. Juny patrzy i woła mnie, mówi, to nie jest nasz motor. Ja tutaj zawsze parkowałem, jak było miejsce, ale nie było teraz miejsca i zaparkowałem przed tym motorem, tam ona tego nie widzi. I woła mnie i mówi, to nie jest mój motor. It's not my motorbike. Where is motorbike? Gdzie jest nasz motor? Mówi, że tam gdzieś stoi. Nie, Juny. Tutaj, zobacz. Juny. Juny. <laughs> Tutaj. Tu stoi. Poznajesz już? Mama włożyła tutaj twoje <laughs> rzeczy. Mama nawet się nie jorgnęła, że to nie nasz motor. No widzę, dobra, ale poczekaj chwilę. Muszę iść po mamę, poczekaj. Na sam koniec mam dla was jeszcze niespodziankę. E, film wysłał mi mój brat. E, w Bańskiej Bystrzycy odbywają się właśnie, odbywa się olimpiada do lat osiemnastu. No i mój brat odbywa się od tygodnia, a on właśnie trafił teraz na ostatni dzień i ostatnią dyscyplinę, ostatni bieg tejże olimpiady. Nie jestem pewien, czy to było cztery razy sto czy cztery czterysta. W każdym razie sztafeta. Sztafeta, w której brał udział, to była finałowa sztafeta, w której brała udział również sztafeta polska. E, końcówka tego do obejrzenia. Dzięki uprzejmości mojego brata. Aha, w tle słyszycie e, kibicującą Polakom e, żonę mojego brata, Słowaczkę.
No to miłego oglądania. Dzięki, Misiu, za materiały. <laughs> Tak.
štyristo metrov. Poliaci, Poland on the first place. Please cheer this up. Hungary on the second and a big battle on the third position. Poland very clean, very clean on the first. Poliaci veľmi čistá predávka, prenasledovaní Maďari, to bude ešte súboj o prvú pozíciu. There should be a battle for the first position. We will see.
Poďme Poland! Poland!
A vyzerá to na Španielov, ktorí sa predrali na tretiu pozíciu, prenasledovaní Českou republikou. Ale Česká republika bojuje o ďalšiu medailu z E O F.
Poďme!
Ale Poliaci vyzerajú, že už to udržia. The Poland supposed to be the winner. Only one hundred meters left for Poland and a big battle for the second and the third position.
Poďme Polsko!
Takže Poľsko na prvej pozícii, ale na druhej a tretej to bude ešte zaujímavé. Maďari alebo Španieli. Vyzerá to na Maďarsko. Španielsko a Česká republika už bohužiaľ na štvrtej pozícii.
Po tych wszystkich sportowych emocjach czas, żebyśmy ochłonęli. W związku z tym proponuję zrobić sobie przerwę do jutra, kiedy pojawi się kolejny odcinek. A dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam oczywiście, tak jak powiedziałem, właśnie na jutro. Wielkie dzięki jeszcze raz za to, że oglądacie. I no i co, do zobaczyska. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Spokojnego i bardzo owocnego. Do jutra, hej.